Witamy Państwa serdecznie. Przed nami drugie wydanie programu Śniadanie z Enea Astorią. Dzisiaj moim Państwa gościem jest nowy trener Enea Astorii Bydgoszcz, Marek Popiołek. Dzień dobry.
Dzień dobry, bardzo mi miło gościć tutaj w Bydgoszczy.
Oraz nasz kapitan Michał Chyliński.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Trenerze, witamy jeszcze raz oficjalnie tutaj w naszej koszykarskiej rodzinie, w Bydgoszczy, w naszym pięknym mieście. I takie pytanie na początek. Zostawiamy koszykówkę na chwilę na bok. Całe swoje życie trener spędził w Warszawie, ostatni sezon wyjątkowo w Radomiu. Jak pierwsze wrażenia z Bydgoszczy?
Znaczy, moje pierwsze wrażenia są bardzo pozytywne. Rzeczywiście, tak jak powiedziałeś, do tej pory mieszkałem prawie tylko i wyłącznie w Warszawie, za wyjątkiem okresu spędzonego w Radomiu i kiedyś za czasów studiów jeszcze miałem taki epizod, byłem pół roku w Hiszpanii też, trochę ucząc się już fachu trenerskiego. Ja mam bardzo dobre skojarzenia tutaj z Bydgoszczą, zwłaszcza że w trakcie mojej pracy z reprezentacją też tutaj byłem dwa razy, bo odbył się tutaj mecz Polska-Węgry i kiedyś był tutaj rozgrywany turniej, także Bydgoszcz to na pewno koszykarskie miasto, już też mieszkając tu widzę, że to jest ładne miasto, także na nic nie można narzekać, jest dobry klimat do koszykówki i przyjemnie jest tu być.
Michał, Ciebie muszę zapytać o zdrowie, bo na początek, bo wielu kibiców się dopytuje, co z Tobą. Nie grałeś w meczu z Anwilem, nie grałeś w drugim meczu z Legią. Czy wszystko jest w porządku?
Czy tak, no naciągnąłem lekko mięsień dwugłowy i potrzebuję parę dni odpoczynku, ale już zaczynam wracać do pracy z drużyną i myślę, że od poniedziałku już na pełnych obrotach.
Marek, jaka będzie Twoja rola w drużynie? Czym będziesz się konkretnie zajmował, za co będziesz odpowiedzialny?
Znaczy, przede wszystkim będę robił wszystko to, co zostanę poproszony, tak? Zarówno przez trenera głównego, jak i przez prezesa. Będę robił wszystko to, co będzie potrzebne, aby drużyna funkcjonowała jak najlepiej. Natomiast taki główny zakres moich obowiązków związany jest przede wszystkim z analizą gry naszej drużyny. Tak podzieliliśmy obowiązki, że trener, asystent Grzegorz Skiba będzie bardziej odpowiedzialny za scouting i przygotowywanie informacji na temat zespołów, z którymi przyjdzie nam się zmierzyć w lidze. Natomiast ja mam wykonywać pracę, statystyki, też te statystyki zaawansowane dotyczące naszej gry, analiza gry wideo w obronie i w ataku, a w trakcie treningów przede wszystkim koncentracja na grze w obronie naszego zespołu.
Obecnie mamy 3 sparingi za nami. Czy jesteście zadowoleni z tych sprawdzianów? Czy wszystko idzie w dobrą stronę?
Jesteśmy zadowoleni przede wszystkim z tego, że te sprawdziany się odbywają, że wszystko jest zaplanowane tak, jak my chcieliśmy, żeby to było zaplanowane. Czasy są trochę specyficzne i sezon na pewno będzie specyficzny. No, mówię oczywiście o tej nieszczęsnej pandemii i bardzo długiej przerwie związanej z koronawirusem, więc gracze, którzy przyjechali do Bydgoszczy, byli w różnej dyspozycji. Ci, których mieliśmy tu na miejscu w czerwcu, mogliśmy, że tak powiem, przypilnować ich treningów i odpowiedniej dyspozycji, natomiast gracze jakby obcokrajowcy przyjechali w różnej dyspozycji, więc zdajemy sobie sprawę, że przez pierwsze 2-3 tygodnie bardzo mocno musieliśmy się docierać, błędów było sporo, pracowaliśmy nad kondycją zawodników i te sparingi zagraliśmy w kratkę. Natomiast my się tym akurat nie przejmujemy. Już teraz analizując materiał treningowy widzimy, że idziemy do przodu. Myślę, że zawodnicy też mają taką świadomość i z każdym tygodniem, z każdym sparingiem, z każdym turniejem myślę, że będzie coraz bliżej tego, żebyśmy pod koniec sierpnia, czyli jak rozpocznie się liga, byli już w optymalnej formie.
Michał, ten czas pandemii i tego, co się wydarzyło w marcu, no myślę, że będzie poruszany przez bardzo długo i w marcu tak naprawdę świat się zatrzymał, czas się zatrzymał. Natomiast na twoich mediach społecznościowych widać było, że nie próżnowałeś. Czy dużo ton takiego żelastwa przerzuciłeś i czy pracowałeś tylko i wyłącznie nad siłą i jak wyglądał ten twój czas do rozpoczęcia sezonu?
No wiadomo, że to był ciężki okres, myślę, dla nas wszystkich. Także starałem się zorganizować, co mogłem i tutaj pomógł mi Kuba Lorenz, nasz trener przygotowania fizycznego, pożyczył mi trochę sprzętu ze swojego boksu, jak również pożyczyłem trochę sprzętu z łuczniczki i zawiozłem to do siebie na budowę, do garażu. <laughs> Także no, udało mi się na szczęście zorganizować takie miejsce do treningu i praktycznie no, przez ten cały okres pracowałem gdzieś tam nad tą, głównie nad siłą i nad tym, żeby być gotowym na ten moment, kiedy będziemy wracać już do koszykówki. Także no, pewne rzeczy na pewno poprawiłem.
Także no, też starałem, tak jak mówię, się wykorzystać ten okres, żeby, bo jakby tutaj jakbym usiadł w domu na 2 miesiące, nie robiąc nic, to na pewno no, ciężko by było bardzo wrócić w ogóle do jakiejkolwiek dyspozycji. Także wzmocniłem się fizycznie i to jest na pewno duży plus.
A jak trener sobie poradził z tym takim czasem zawieszenia?
Znaczy było trudno, wiadomo, bo jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że wszystko się dzieje szybko, jakby jest generalnie mecz za meczem. Ja też jestem od 2014 roku zaangażowany w pracę z reprezentacją, więc oprócz sezonu klubowego też reprezentacja Polski miała bardzo ambitne plany, bo miał być przecież rozgrywany turniej kwalifikacyjny do Igrzysk Olimpijskich, a tak naprawdę, no nie wiem, trochę nas to wszystkich skłoniło do refleksji, że okazało się, że może ta koszykówka nie jest najważniejsza, co tylko istnieje i musieliśmy się skupić na innych rzeczach, tak, żeby się uporać z tym wirusem, żeby troszeczkę zadbać o swoje zdrowie, ale to był też dobry okres do tego, żeby naładować akumulatory, spędzić więcej czasu z rodziną, zadbać o trochę prywatnych spraw, natomiast też pod względem koszykarskim myślę, że tego czasu nie zmarnowałem, bo to był czas, aby obejrzeć bardzo dużo klinik trenerskich, nauczyć się nowych rzeczy, obejrzeć nawet jakieś stare mecze i poszerzyć jeszcze wiedzę na temat koszykówki.
I w tym czasie pojawiła się również oferta, propozycja tutaj z naszego klubu. Czy rozmowy były długie, jak one wyglądały?
Nie, rozmowy nie były długie, tylko były konkretne, bo ja w zeszłym roku pracowałem w Radomiu i też nie powiem niczego złego na klub, wręcz przeciwnie, bardzo dobrze mi się tam pracowało i myślę, że obie strony były z tej współpracy zadowolone, natomiast akurat klub z Radomia też mocniej odczuł skutki tego koronawirusa i tam trzeba było troszeczkę pozmieniać strukturę klubu, a w tym samym czasie przyszła bardzo dobra oferta dla mnie z Astorii Bydgoszcz, więc jakby ta oferta przyszła dla mnie w idealnym momencie i uważam, że to dla mnie będzie bardzo duży krok do przodu, jeżeli chodzi o moją karierę trenerską. Mam okazję pracować znowu z nowym sztabem szkoleniowym w bardzo dobrze zorganizowanym klubie, z ciekawymi zawodnikami, taka mieszanka graczy młodych oraz bardziej doświadczonych na czele z Michałem. Także mam duże oczekiwania związane z tą pracą i myślę, że wszystko się wydarzyło w idealnym dla mnie momencie.
Michał, Trener Artur Gronek bardzo często podkreśla twoją ogromną rolę w zespole, nie tylko na parkiecie, gdzie dzielisz się swoim doświadczeniem, ale również w szatni, gdzie dbasz o tą taką spójną atmosferę. Było to widać w tamtym sezonie, że byliśmy zgranym kolektywem, nie tylko na boisku. I jakie są twoje pierwsze wrażenia tutaj odnośnie naszych nowych graczy? Jak te pierwsze tygodnie wyglądają? Czy to idzie wszystko w dobrą stronę, czy będzie podobnie?
Znaczy no, ja myślę, że po tych 3 tygodniach już można powiedzieć, że na pewno tutaj zebrała się fajna grupa ludzi. Tutaj dużą, dużą uwagę do tego przywiązuje trener Gronek i tutaj nie ma jakiegoś przypadku w tym wszystkim. Więc to są ludzie, większość dosyć no, jeszcze na początku swojej kariery zawodniczej, głodnych gry, głodnych ciężkiej pracy, także widać, że to są po prostu ludzie, którzy chcą grać w koszykówkę i się rozwijać. A jeśli chodzi no, o atmosferę, no to tutaj no, nie tylko ja za to odpowiadam, wiadomo, jest jeszcze paru chłopaków, co spędzi kolejny sezon w Astorii Bydgoszcz. Oni też mi pomagają jakby tutaj, żeby było i wesoło, kiedy może być wesoło, a jak się robi poważnie, to też trzeba to wszystko gdzieś tam trzymać i jak komuś trzeba powiedzieć prawdę, to nie będziemy jakby się tutaj wahać, żeby to zrobić, bo czasem tak jest, że w szatni trzeba sobie powiedzieć, porozmawiać na różne tematy, można tak to ująć. Także no ja zrobię i myślę wszyscy starsi chłopacy zrobimy wszystko tutaj w tym kierunku, żeby ta drużyna funkcjonowała nie tylko na boisku, ale i poza, no bo to się gdzieś tam łączy i jeśli chcemy osiągnąć jakiś sukces, to są jakby nierozłączne dwie sprawy, że musimy się dogadywać i tu, i tu.
Marek, oprócz tego, że będziesz asystentem u nas w klubie, to jak już wspomniałeś, jednocześnie pełnisz funkcję menadżera reprezentacji Polski. Wierzę w to, że planowo w tym czasie bylibyśmy w trakcie bardzo udanych Igrzysk Olimpijskich. Wiadomo, sytuacja z koronawirusem pokrzyżowała nam plany. I jak będzie teraz wyglądał ten plan przygotowań oraz czy to, że mamy rok opóźnienia, zadziała akurat na naszą korzyść?
Trudno odpowiedzieć krótko na to pytanie, bo jakby jeżeli chodzi o plan przygotowań, to tu akurat nie ma dużych zmian, oprócz tego, że wszystko się będzie działo rok później, tak? Czyli jakby następny moment, kiedy reprezentacja się zbierze, to jest oczywiście listopad, bo na razie tak zaplanowane jest, że okienko fibowskie zostanie rozegrane zgodnie z planem, czyli kadrę wtedy czekają dwa mecze wyjazdowe i to są mecze w Rumunii i w Izraelu i to są kwalifikacje do Mistrzostw Europy. Później w lutym znowu będą dwa mecze w ramach kwalifikacji, tym razem w Polsce rozgrywane i to będą mecze z Hiszpanią i z Rumunią, a później generalnie wstępny plan jest taki, aby kadra przygotowywała się do turnieju w Kownie, który będzie rozegrany na przełomie czerwca i lipca przyszłego roku, żeby się od początku czerwca przygotowywała, rozegrała dwa turnieje towarzyskie i była optymalnie przygotowana do tego, aby rozegrać jak najlepsze mecze. I teraz tak, czy to wpłynie pozytywnie na szanse reprezentacji Polski na awans do Igrzysk Olimpijskich, tego nie wiadomo. Wiadomo jedno, że te zmiany w kalendarzu, które wprowadził koronawirus, trudno do końca prognozować i przewidzieć. Mówię teraz na przykład o sezonie NBA, bo wiemy, że sezon NBA od chyba dzisiejszej nocy, tak, z czwartku na piątek będzie wznowiony, więc zakończy się o wiele później niż się zwykle kończy, więc kolejny rozpocznie się też później niż się zwykle zaczyna.
Tak.
Nie wiem teraz do końca, bo nie pamiętam, zresztą zbyt wcześnie o tym myśleć, czy kolejny zakończy się zgodnie z planem i kiedy na przykład Luka Doncic i czy będzie dostępny dla reprezentacji Słowenii. To są wszystko takie ciekawe rzeczy, nie do końca od nas zależne i zobaczymy, w jakim składzie finalnie wystąpią reprezentacje Słowenii, Litwy, Polski i innych ekip uczestniczących w tym turnieju. Także myślę, że nasi zawodnicy jak zwykle wykażą pełne zaangażowanie i dadzą z siebie wszystko. A czy to wystarczy do awansu w tym bardzo trudnym turnieju? Zobaczymy.
Wracamy tutaj na nasze ligowe parkiety i składy drużyn w Energa Basket Lidze nie są jeszcze skompletowane, ale widać już po niektórych klubach, że potrafiły ściągnąć do siebie graczy naprawdę z wysokiej półki. I czy waszym zdaniem ta liga będzie trudniejsza niż w poprzednim sezonie? Marek, Michał.
Kapitan pierwszy.
<laughs> Proszę.
No ja myślę, że Ta liga się trochę tak spłaszczy, w sensie, że będzie bardzo wyrównana i jeśli chodzi o poziom, może gdzieś tam wiadomo, że te dwie, trzy drużyny z czołówki, to jeśli chodzi o skład na papierze, no na pewno są może trochę mocniejsze, ale tak jak mówię, reszta to będą decydowały tak naprawdę niuanse, przygotowanie do meczu, kto forma, kto jak pracuje. Więcej takie rzeczy będą miały, myślę, wpływ, bo te składy są jeszcze nieskończone, tak jak mówisz, ale już widać, że to będzie wyrównane. Tutaj nie można powiedzieć, że ktoś jest jakimś zdecydowanym faworytem. Także myślę, że jakby nie, co by nie mówić, no wiadomo, ta pandemia tutaj pokrzyżowała plany, nie wiadomo jak będzie z kibicami, ale może być naprawdę bardzo ciekawie.
Marku, twoje zdanie?
Jakby zgadzam się ze wszystkim, co powiedział Michał i dodam może jeszcze jedną taką rzecz, że na pewno na miejsce w play-off, czyli właśnie dla 8 zespołów chętnych na pewno będzie znacznie więcej niż tylko 8, tak? Bo przypuszczam, że 12-13 zespołów odważnie myśli o tym, żeby zagrać w fazie play-off. Myślę, że w zeszłym roku już była też podobna sytuacja. Szkoda, że ten sezon został tak przerwany, bo rywalizacja o pierwszą ósemkę i nie tylko pierwszą ósemkę była bardzo ciekawa, bo tak naprawdę pewnie i o Mistrzostwo Polski, i o ósemkę, i o utrzymanie. Tam wszędzie była walka na całego i sezon był bardzo ciekawy.
Tak.
Jeszcze do tego, co Michał powiedział, ja dodam, że może ten sezon, który teraz jest przed nami, jest też interesujący z tego powodu, że wielu też młodych graczy dostanie szansę, której może jeszcze w życiu nie mieli, tak? Bo w tych zespołach, które są skonstruowane troszeczkę inaczej, bo trzeba bardzo uważać na budżety, myślę, że więcej trenerzy i generalnie kluby będą stawiały na graczy polskich i na młodych graczy polskich. Także myślę, że dla kilku z nich jest to życiowa szansa, aby popracować na kolejny dobry kontrakt i kolejne dobre miejsce i wybić się na kilka dobrych lat i może też do tego kręgu zainteresowań graczy do reprezentacji Polski.
My też mamy takich graczy u siebie w składzie, za których będziemy oczywiście trzymać bardzo mocno kciuki za tą młodzież, bo to myślę jest w interesie każdego z nas, a na pewno dobra naszej polskiej koszykówki. Panowie, bardzo dziękuję za to spotkanie. Marku, to była wielka przyjemność. Wiem, że jako młody trener masz już bardzo dużo doświadczenia. Oprócz pracy menadżera reprezentacji jeszcze powiem taką ciekawostkę, że grałeś kiedyś w jednej drużynie z Marcinem Nowakowskim, ale tych ciekawostek jest pewnie dużo, dużo więcej i w trakcie sezonu będzie pewnie czas, żeby sobie też o tym porozmawiać.
Nawet z Michałem Aleksandrowiczem też grałem przez chwilę w jednej drużynie i nawet chodziliśmy do tej samej szkoły.
O proszę.
Także jest sporo ciekawostek.
Myślę, że Szymon, nasz social media manager, ociera ręce, bo będzie bardzo dużo ciekawych pomysłów na materiały w nowym sezonie. Dziękuję jeszcze raz bardzo serdecznie. Moim i Państwa gościem był nowy trener Enea Astorii Bydgoszcz Marek Popiołek oraz nasz kapitan, wychowanek naszego klubu Michał Chyliński. Tomasz Terlecki, dziękuję bardzo i do zobaczenia.